O kurde, a dalsza część opowiadania jak się zakończyła?
A więc to było tak.
Słuchajcie, sto metrów przed nami jest budynek, na którym znajdziemy Dezosa. Pamiętajcie, musimy od niego wyrwać ważne informacje odnośnie ich lidera, więc nie odpierdolcie go w pierwszej lepszej chwili.
Będziemy musieli rozgromić liczną ilość przeciwników.
Mam pomysł, jak tutaj zwabić tych gagatków.
I kapitan myśli, że to zadziała?
Strzało, patrz i się ucz. Nie bez powodu jestem w dolnośląskim Afganistanie.
Sensimbulea.
W A V A V I E P I P I E R D O L A C.
Ale rozpierdol, niczym w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku.
Dezos jest gdzieś do góry, Alfred, idźcie w czwórkę i sflankujcie ten budynek z drugiej strony, a ja z strzałą pójdziemy na górę.
Kurwa mać. No zobacz, co kurwa narobiliście.
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie, nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży, bo powiedział tak, ja mówię...
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że...
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawa.
Mam pomysł. Łapcie to.
O, spray.
What the fuck?
Nareszcie cię dorwaliśmy. Rzuć to, nim nauczysz się oddychać plecami.
Nie potrzebuję tego imperialny śmieciu, aby cię położyć wśród waszych martwych braci.
Oż ty, nawet się nie waż.
Jesteście na moim terenie, a tutaj ja wyznaczam martwych i żywych. Jeżeli coś nie tak zrobicie, zamienię ten budynek w wasz grób. Rozłożyłem tutaj parę bombowych zabawek, abyśmy się nie nudzili. Kiedy wy się tutaj bawicie ze mną. Na północy nasz przywódca właśnie idzie posiąść artefakt, który nam pomoże. A zresztą i tak wam nie będzie dane poznać przyszłości.
Nie wiem, co kombinujecie, ale wiesz, że jesteś na podsłuchu. Nawet jeżeli nas zabijesz, to nasi już wiedzą, gdzie mają się udać.
Kłamiesz przy moich bombach, w tej strefie jest zamknięta sieć komunikacyjna.
Kapitanie, dostajemy w tęgi wpierdol. Jesteśmy pod ostrzałem.
Alfred, co się stało do cholery? Halo? Odpowiedz.
Jak widzisz, wcale nie kontrolujecie sytuacji, a teraz wybacz, ale to już pora na...
Strzało, uciekaj szybko.
Toż to takie kozaki jesteście. Zobaczmy.
Nie wierzę w to, chłop wysadził pół miasta, a w tym naszych ludzi.
Musimy iść sami na północ. Nie mamy czasu, a sytuacja jest dość poważna. Przy okazji... Ależ to słońce razi. Widzę paru uzbrojonych ludzi. Wygląda na to, że nasi tu byli, ale zostali pokonani. O, jeszcze jest snajper.
Zakradnijmy się tam.
Trzeba się tego koczkodana z dachu pozbyć.
Daj mi się zastanowić chwilę.
Verkrusteter Geizkragen, Thaddäus schnurrt sich seit Ewigkeiten bei mir durch. Sie wollen ihn nicht wieder einstellen wegen so einem dämlichen Groschen!
Ej, skurwysynki, tutaj jestem.
Dobra, gdzieś tam jest nasz dyktator. Pamiętaj, jeżeli będzie ci zagrażać życiu, to go zamorduj. Przy okazji wysłałem koordynaty do bazy Państw Zjednoczonych, także za niedługo będziemy mieć tu wsparcie.
Ale rozumiem, że chcesz go pojmać bądź zabić sam?
Mhm.
Chłop, z tym się już tlen skończył. Nie no, dobry masz cel, dobrze ci idzie.
Co ten gościu odpierdala?
A ja nie wiem, może w muchy strzela. Niezły atak z zaskoczenia.
O kurwa, jebany neonazista. Weź mu tam wpierdol paczkę świąteczną.
Twe życzenie mym rozkazem.
Uważaj, ktoś tam jest.
No leż ty kupo złomu. O, nie, kapitanie. Obudź się proszę. Kurwa Jarek. O nie!
Powiem w skrócie, skurwysnie. Jeżeli zrobisz chociaż jeden zły ruch, to rozpierdolę ci tą czachę. Co tutaj robicie i co to za zielone gówno?
Albowiem to jest artefakt niebiański. W nim zawarta w chuj wielka moc, ale dość tego, zaraz będą tutaj nasi chłopcy i oni ciebie odjebać.
O kurwa, co się dzieje? O kurwa, a ty to kto?
Towarzysze, tutaj mamy ocalałego.
Uch, gdzie ja jestem?
Witaj, jestem kapitanem tej kompanii, mów mi Mikail. Odebraliśmy wasze koordynaty i prośbę o wsparcie. Przeszukaliśmy całą piramidę, niestety nikogo więcej nie udało się znaleźć. Czy było może was więcej?
Było nas tylko dwóch.
Niestety nic nie możemy zrobić już. Poza tym straciłeś nogę. Musieliśmy ją uciąć, aby cię wydostać. Ale hej, to jeszcze nie koniec świata. A teraz pozwól, że cię zabierzemy do bazy i tam wszystko opowiesz naczelnemu generałowi.